Cześć wszystkim, tutaj Julia C. Witam Was w kolejnym filmie. Jak widzicie, mamy kolejny odcinek ras koni. I dzisiaj, jak widzicie po tytule, będzie rasa Spanish Mustang, czyli po prostu hiszpański Mustang. Także zapraszam Was do oglądania. No. Gdybym w tym filmie trochę kaszlała, no to przepraszam, ale jeszcze nie zeszła mi wydzielina z nosa. Trochę mam jeszcze zapchany nos i też mam kaszel, także wybaczcie mi to, ale zaczynam. Hiszpański Mustang to amerykańska rasa koni wywodząca się od koni przywiezionych z Hiszpanii podczas wczesnego podboju Ameryki. Są one klasyfikowane w ramach większego ugrupowania hiszpańskich koni kolonialnych, co jest dziś rzadkością w Hiszpanii. Na początku dwudziestego wieku większość niegdyś obfitych stad Mustangów, które pochodziły od hiszpańskich koni, została znacznie zmniejszona pod względem wielkości. Widząc, że konie te znajdowały się na skraju wyginięcia, niektórzy jeźdźcy podjęli starania, aby znaleźć i zachować pozostałe Mustangi, czerpiąc zapasy z dzikich i rdzennych stad amerykańskich, a także zapasy z rancza. Rasa była jedną z pierwszych biorących udział we wspólnym wysiłku na rzecz zachowania koni o hiszpańskim fenotypie, a rejestr ras został założony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku. Hiszpański Mustang jako nowoczesna rasa udomowiona różni się od zdziczałego, swobodnie poruszającego się Mustanga. Te ostatnie pochodzą zarówno od hiszpańskich koni, jak i innych koni udomowionych, które uciekły lub zostały wypuszczone z różnych źródeł. źródeł. Wiele z nich jest dziko żyjących w Herd Management Areas, czyli w skrócie H M A S, w zachodnich Stanach Zjednoczonych, obecnie zarządzanych przez Bureau of Land Management, czyli skrót B L M. Niektóre dzikie stada istnieją również w Kanadzie. Badania D N A wskazują, że hiszpańska hodowla i tym nadal występuje w niektórych Stadach dzikich Mustangów, w tym w stadach Cerbat H M A w pobliżu Kingman, Arizona, Prior Mountain H M A, Montana, Siarka H M A, Utah i Kiger H M A. Historia. Hiszpański koń kolonialny rozwinął się od zwierząt przywiezionych po raz pierwszy z Półwyspu Iberyjskiego do obu Ameryk podczas podboju i założenia hiszpańskiej kolonii Nowej Hiszpanii w dzisiejszym Meksyku. W miarę jak podbój Meksyku postępował w, w szesnastym wieku, stada koni rozprzestrzeniały się na północ i przekroczyły Rio Grande. W ciągu następnych stu lat konie w obu Amerykach zostały skradzione i sprzedane przez Apaczów, Komanczów, a później przez Utesów i Szo-, Szoszoneów, różnym plemionom zza Wielkich Równin i Gór Skalistych. Na skraju wyginięcia na początku tego stulecia hiszpański Mustang jest jedną z pierwszych ras opracowanych na podstawie planowanego programu ochrony potomków tego, tych hiszpańskich koni. Wyoming i jego brat Ferdynand L. Breslau z Gusher w stanie Utah. Zaliczenie wysiłków na rzecz ochrony należy się również Gilbertowi Jonesowi i Ilo Belskiemu. Zebrali oni konie z dzikich stad Mustangów, stad rdzennych Amerykanów i stadnin hodowlanych z całego Zachodu, wybranych, ponieważ mieli fenotyp wskazujący na hiszpańskie pochodzenie. Dwaj pełnoprawni bracia, Buckshot i Ute, yy, należeli do pierwszych ogierów założycielskich wywodzących się z krwi Ute Reservation po stronie matki. Monty, pojmany w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku w Utah, uciekł z powrotem na łono natury w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, zabierając ze sobą swoje klacze. Nigdy nie został schwytany. Ostatecznie Breslau i Lawrence P. Richards utworzyli rejestr, hiszpański rejestr Mustanga, zarejestrowany w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku ze względu na różne różnice zdań na temat tego, jakie konie należy przyjąć do rejestru. John utworzy Utworzył y, Southwest Spanish Mustang Association w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, a inne rejestry podrzędne powstały później. Badanie z dwa tysiące szóstego roku wykazało, że hiszpański Mustang, a także konie ze źródeł siarkowych i Higer i Kiger H M A mają haplotypy D N A wskazujące na pochodzenie od koni z Półwyspu Iberyjskiego. <coughs> I teraz na koniec mam jeszcze charakterystyka. <coughs> Hiszpański Mustang ma od trzynastu przecinek dwa do piętnastu rąk, czyli inaczej pięćdziesiąt cztery do sześćdziesięciu cali lub sto trzydzieści siedem do stu pięćdziesięciu dwóch centymetrów wysokości. <clears throat> Z końmi powyżej piętnastu rąk niefaworyzowanymi. Waży od sześćset pięćdziesiąt do stu funtów, czyli inaczej dwieście dziewięćdziesiąt do pięciuset kilogramów. Są one gładko umięśnione z krótkimi grzbietami, zaokrąglonymi zadami i nisko osadzonymi ogonami. Sprzęgło jest mocne, a konie mają być dobrze wy-, wyważone i płynnie zbudowane z konstrukcją na górze, pod górę. Obwód jest głęboki, z dobrze rozłożoną łopatką i dość wyraźnym kłąbem. Posiadają one prosty lub wklęsły profil twarzy i szerokie czoło. Szyje są dość dobrze wyprostowane u klaczy i wałachów, a mocno wyprostowane u ogierów dojrzałych. Klatka piersiowa jest umiarkowanie wąska, ale dobrze zbudowana. Kasztany są małe lub w ogóle ich nie ma, szczególnie w tylnych nogach. Ergoty są małe lub nie istnieją. Nie istnieją. Nogi są okrągłe i twarde, a nogi muszą mieć prawidłową budowę, chociaż tylne nogi mogą być ustawione pod odrobiną. Ciało jest krótkie, a kość z-, zaokrąglona. Niektóre konie są schwytane z ró-, różnymi szczotkami pęcinowymi, które są akceptowane. Wiosłowanie lub wyskrzydlenie nie jest błędem, chyba że występuje zakłócenie lub jest spowodowane brakiem prostoliniowości w nodze. Hiszpańskie mustangi istnieją w wielu maściach dzięki szerokiej gamie barw u swoich hiszpańskich przodków. Są one powszechnie spotykane w maści gniadej, kasztanowatej, karej i myszatej. Inne maści rzadziej spotykane to Appaloosa i Srokata oraz maści stałe, takie jak Grulla, Buckskin, Palomino, Cremello, Izabelowaty, Roan i Perlino.
Hiszpańskie Mustangi znane są z wytrzymałości. Rasa znana jest z dalekosiężnych zdolności i jest ujeżdżana przez niektórych rajdowców. Hiszpański Mustang jest również wykorzystywany do rywalizacji w różnych zawodach jeździeckich w Anglii i na Zachodzie. Tak. I to by było wszystko, jeżeli chodzi o rasę Spanish Mustang, czyli po prostu, czyli po polsku hiszpański Mustang. I gdybyście byli ciekawi, no to yy, <clears throat> no to strona, z której korzystałam, była po angielsku i musiałam ją sobie przetłumaczyć, także yy, jeżeli zauważyliście jakieś błędy w wytłumaczeniu, no to proszę zachowajcie je dla siebie, ponieważ każdy mógł się pomylić, ale nie musicie tego wygłaszać w komentarzach. Ale jeżeli będziecie to kiedykolwiek robić, no to pamiętajcie, że ja czytam wszystkie komentarze i usuwam każdy hejt oraz wszystko, co uznam za niestosowne. I jeżeli ktoś mnie za bardzo nęka, na przykład yy, pisze, że te filmy są głupie, albo że, że ze mną coś jest nie tak, czy coś w tym stylu. Oczywiście tutaj przytaczam przykłady, nie mówię koniecznie, że to kiedyś było, ale po prostu tak przytoczyłam. Także pamiętajcie, że czytam wszystkie komentarze i jak widzę coś naprawdę takiego strasznego, no to blokuję i przede wszystkim zgłaszam te komentarze, które uznaję, że po prostu dotyczą nękania mnie. Także pamiętajcie o tym i jak zauważycie jakieś błędy w wytłumaczeniu tego, co teraz dla Was przeczytałam, no to zachowajcie to do siebie. Ale jeżeli chcecie znać źródła, które użyłam do dzisiejszego odcinka, no to oczywiście znajdziecie je w opisie tego filmu. I mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie proszę łapkę w górę, napiszcie jakiś fajny komentarz, czy Wam się podobało oraz czy znacie tą rasę, czy też nie. Ja powiem Wam, że wcześniej jej nie znałam. I subskrybujcie ten kanał i wciskajcie dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych filmów. I życzę mi powrotu do zdrowia, bo jak pewnie słyszeliście w tym filmie, jeszcze nie za dobrze, jeszcze nie mam dobrego głosu, ponieważ jak pewnie słyszeliście, trochę kaszlę.
Także możecie mi życzyć powrotu do zdrowia. I jeżeli lubicie unpackingi i lubicie i chcecie zobaczyć yy, skład moich prezentów na Dzień Dziecka, no to zaraz po tym filmie pojawi się właśnie unpacking z moimi prezentami na Dzień Dziecka. Nic więcej nie będę Wam zdradzać, ale powiem tylko tyle, że będą to oczywiście po raz kolejny konie. Także jeżeli Was to interesuje, no to oczywiście poczekajcie też na unpacking, który będzie, no myślę, że kilka minut po opublikowaniu tego filmu, który teraz oglądacie. Także teraz już się z Wami żegnam i jeszcze w opisie tego filmu znajdziecie oczywiście moje media społecznościowe, na które serdecznie Was zapraszam, w szczególności na, na moją stronę na Facebooku, kanał Julia C, bo często tam, zawsze tam wrzucam linki do moich filmów, także jeżeli ktoś z Was ma Facebooka i lubi na przykład wchodzić z Facebooka bezpośrednio na YouTube'a, no to, no to polecam. No i też na tej stronie będziecie mogli oglądać różne zdjęcia, bo czasami też tam umieszczam zdjęcia moich koni różnych ras, także będziecie mogli zobaczyć też fajne zdjęcia oraz wrzucam tam też posty z moimi końmi, które aktualnie dostaję. Także jeżeli chcecie być bardziej na bieżąco, no to zapraszam właśnie na moją stronę na Facebooku oraz na Instagrama, ponieważ to są właśnie takie dwa media społecznościowe, na których jestem najbardziej aktywna i po prostu jeżeli chcecie wiedzieć więcej o moim życiu oraz co się u mnie aktualnie dzieje, jeżeli chodzi właśnie o kolekcjonowanie figurek albo, albo kolorowanie, no to właśnie zaglądajcie na Instagrama i na moją stronę na Facebooku. No, także teraz już się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!